Witajcie, moi drodzy. Dziś zaczynamy publikację filmików prezentujących krótkie fragmenty książek z niezwykłego cyklu. Książek, które z zasady są podręcznikami, przewodnikami głębokiego rozwoju duchowego. I książek, które mogą być skarbnicą odpowiedzi na nasze doraźne dylematy, problemy, niepokoje. Jeśli chodzi o kwestię podręcznika i prowadzenia przez niego Was na drodze rozwoju wewnętrznego, wszelkie instrukcje zawarte są w książkach. Natomiast jeśli chodzi o skarbnicę odpowiedzi, warto zastosować to w ten sposób. Jeżeli macie jakiś problem, jeżeli coś was niepokoi czy gnębi, po prostu weźcie taką książkę, otwórzcie na przypadkowej stronie i przeczytajcie fragment, który zwrócił waszą uwagę, na który, na którym oparły się wasze oczy. Odpowiedź może być natychmiastowa, a jeżeli wydaje się wam, że akurat nie do końca precyzyjnie odpowiada na wasze pytanie, pozwólcie, żeby ten fragment pracował was, w was przez jakiś czas. Zapewniam was, że odpowiedź na pewno nadejdzie. Na pewno rozwiązanie się pojawi. I teraz, co to za książki, co to za cykl? Ten cykl to przekazy Jeszuy ben Józefa, wielkiego nauczyciela, wielkiego mistrza, który jest znany popularnie jako Jezus, ale z Jezusem prezentowanym przez Kościół czy religię chrześcijańską ma niewiele, o ile cokolwiek wspólnego. Przekazy są bardzo głębokie. Jeszua był jednym z największych mistrzów i nauczycieli duchowych w historii i jego nauki i jego prowadzenie jest bardzo konsekwentne i bardzo skuteczne. A więc proponujemy Wam fragmenty książek, które w tej chwili, z tego co się orientuję, dostępne są tylko W naszym sklepie, sklepie Terapii Świadomości, którego adres znajdziecie na i dostęp do którego znajdziecie na naszej stronie terapie świadomości kropka p l. Pozwólcie, że zaprezentujemy w tej chwili pierwszy fragment tej książki. To są listy Jeszuy, przekazy poprzez Jayema. Pragnienie jest więc pierwszym czynnikiem wymaganym w procesie wyłaniania się ze snu, w którym trwasz od tysięcy lat. Jestem całkiem świadomy tego, że masz co do tego wątpliwości. Rozważ następującą rzecz. A może to lęk przed oczywistością? Jakie zmiany pojawiłyby się w twym życiu, jeśli miałbyś uznać, że ty, narodzony z własnego pragnienia, rzeczywiście doprowadziłeś do przejawienia i wyrażenia się doświadczenia połączenia się z umysłem Jezu, Jeszuy, Chrystusa? Ten ostatni termin nie jest tytułem, jakiego się domagałem. Został mi przypisany przez tych, którzy odmówili pełnego przyjęcia w sobie mojego przesłania. Jeśli się go nie przyjmie, wynika to zawsze z lęku. Lęk jest jedyną energią, która może cię oddzielić od królestwa. To nie jest lęk przed Bogiem, lecz lęk przed samym sobą.